Siemaneczko, z tej strony Mitroks, zapraszam was przez serdecznie na kolejny odcinek na moim kanale. W dzisiejszym odcinku widzimy się po raz kolejny Far Cry sześć i w poprzednich odcinkach robiliśmy masę zadań pobocznych, masę aktywności pobocznych, trochę czyściliśmy mapy z różnych obiektów.
Oye.
Aktualnie mamy misję fabularną na Raju Utracony, gdzie to mamy spotkać się, e, aby niby wyeliminować prezydenta Castillo, czyli El Presidente, co oczywiście się nie stanie, dlatego że to nie jest ostatnie zadanie e, fabularne. Niestety, albo stety. I tak sobie patrzę i zrobimy sobie te zasadzki. Czemu by nie?
Rich Gusanos don't deserve my service.
Tak, żeby jeszcze się nacieszyć grą, zrobimy te zasadzki. Zostało nam ich cztery bądź pięć. Więc to nie tak dużo, jak mogłoby się wydawać. Tutaj był chyba helikopter. To nie ta... To nie ta baza chyba. Albo ta, ale coś zrobi-, źle zrobiłem. Nie wiem, ale tutaj mam na szczęście wyskocznie, że tak powiem, gdzie mieliśmy zadanie poboczne związane z Danilo chyba, czyli tym pelikanem. No i elegancko. I tak ja zadania mogę robić, takie szybciutkie. E, trochę surowców na pewno dostaniemy, co oczywiście się przepłaci na ulepszanie bazy. Na zadania poboczne poświęcimy no oczywiście ten cały odcinek, jak i możliwe, że jeszcze następne, bo nie wiem, ile nam zostało tych zasadzek i w jak szybkim tempie będziemy je robić. Mam nadzieję, że ekspresowym.
Looks like those guerrillas need help.
Znaczy oczywiście, że mi się przyda pomoc. No bez jej, że ja kliknąłem shift, bo chciałem pobiec. Jak byłem na górze. Czemu coś takiego musi mnie od razu zabić? Przecież to nie wiem. Normalnie to bym się połamał może, ale nie zabił od razu. To jest taki naprawdę bezsens. Czemu blokady nie mam używania tego wingsuita, jak już jestem tak nisko ziemi? No dobrze, że tutaj chociaż jest blokada, że ja teraz skacząc nie mogę tego odpalić. To jest... Oj. Strasznie denerwujące. Jeszcze jak będziemy w Esperanzie, e, to tam widziałem, że są jeszcze aktywności poboczne, to możliwe, że jak będziemy robić to zadanie fabularne, to by nam się coś tam odblokowało. Więc może coś tam byśmy próbowali zdziałać, bo aktualnie mamy, nie wiem, którą, piętnastą, czternastą rangę? To też nie jakoś wysoko. A dobrze byłoby
Looks like those guerrillas need help.
dostać poziom w górę, bo który to już mamy? No, niedługo piętnasty. Mapka. Ile mamy tych zasadzek? Tutaj jedna. To zaznaczę sobie drugą. Yy, zostały nam jeszcze tutaj dwie. Trzy. A, czyli trzy zostały. No tak, bo w poprzednim odcinku zrobiliśmy jedną.
Officer, have to be careful.
I tyle, już. W ekspresowym tempie załatwieni. Tyle by było. Proch razy jeden. No może być, może być. Klej Supremo.
Who's a good kitty?
No i elegancko. To teraz tak. Yy, co my w ogóle dostajemy z tych zasad? Bo to też jest takie dobre pytanie. Mhm, czyli też rzadsze składniki, klej Supremo, jakieś śrubki, płyty, nity. Dobra, teraz zrobimy tą. To powiem, że fajne są te aktywności, nie takie najgorsze, ale zależy. No jednak jak tak patrzę na szybkość robienia tych zadań, to może w dzisiejszym odcinku zrobimy wszystko. I sobie w następnym byłyby zadania fabularne.
Hola. Stay strong. Keep making us proud, Rojas.
O, nie powiem, ucieszyłbym się. A, jeszcze zapomniałem o jednej aktywności pobocznej, czyli o polowaniu na jakieś tam zwierzaki.
Meet you there, Luso.
To zrobimy, ale trochę potem. A najpierw te zasadzki, to jeszcze trzy na to wychodzi. Tak, trzy jeszcze. Łącznie miałem pięć, z czego jedną zrobiłem w poprzednim odcinku, drugą teraz, to jeszcze trzy. A nuż po drodze ma jeszcze jakaś dodatkowa aktywność będzie? Nie, bo to są te rury Makkaja, tam wywalone w nie. To nam chyba starczy. No to ileś tam metrów damy radę przebiec. Oj, co ciekawe, Supremo mi się nie odnowiło, a to czemu? Chyba coś źle musiałem zrobić.
Those guerrillas could use some support.
Hmm, no bez Supremo to tak trochę lipa.
Better. That.
No co my tutaj mamy? Jakaś skrzyneczka, to chyba nad nami lekko. A może tak nowe broń jakieś potestować? Zaraz zobaczymy, co my tutaj mamy. S B S, strzelba. Mm. Strzelb za bardzo nie lubię. Takie lipne trochę są. Kolejna byłaby tutaj. Zasadzka. Czy jeszcze dwie? No to wychodzi. Weźmiemy punkt szybkiej podróży, ale jeszcze zacząłbym arsenał, bo... Bo tak, to... A, normalna broń. Ja bym chciał coś tutaj z bocznej, może coś potestować. Ta nie była taka najgorsza broń. Nie pamiętam, czy jej używałem, czy jednak nie. Szczęki rekina zmieniłem może na snajperkę jakąś. No porobiłbym coś na dystans. Dobra, to powtórka, bierzemy to. No i raczej tak na luzie damy radę to wszystko porobić. Bo patrząc na czas, który mamy odcinka, to wyrobimy się szybciej, niż mi się wydawało.
I'm going to have nightmares about that cat, so thanks for that.
Używałem tego? Nie wiem, nie pamiętam już nawet.
See you there, gatito.
O nie. Znowu ta sama górka. No, to było tutaj, gdzie była ta bateria przeciwlotnicza do wysadzenia. Pamiętam to miejsce.
Watch it, cabrón.
No co ty robisz, człowieku?
You.
No co, no zablokował mi mi motorynkę i nie da się jechać. Zajebiście po prostu.
Grabbing a ride.
No i na co wyłączasz to radio?
Straight from the shop. Try to keep it in one.
Ja i tak będę jechać.
That's going to go bad unless those guerrillas get some support.
Ale mam zajebisty plan. No i gówno, bo zablokowało mnie coś. I jak to odbija pociski?
Confirmado! Keep the pressure on! Air support.
Jak to ta snajperka jest taka mocna na helikoptery? Co jest? Gdzie ja trafiłem niby, że, że aż tyle to zadało? No tutaj to jest. No może być, no. Ciągle ten proch. Mogliby dać jakąś brońkę. Ale dobrze, to już mamy załatwione. To jeszcze raz, tak patrzymy od dołu, wszystko wyczyszczone. Bo tutaj byłyby te radia, czyli przechwytywanie tak jakby tych pakunków. Nie wiem, dziwne to jest trochę. Potem tyle. Nic więcej nie ma. Czyściutko. Dobra, to potem od tego punktu może tutaj od razu przejdziemy. Zobaczymy, a wydaje mi się, że raczej tutaj na pewno będzie jakaś blokada i chyba najszybciej będzie z tego. Jak niedostępne podczas walki? Aha. Z kimś walczę jeszcze.
They're gone.
Tylko nie wiem z kim. Nie wiem, opuścimy ten teren, to już raczej powinno być spokojnie. No i elegancko. To bierzemy stąd. Wow. Może te burze są ze Stranger Things właśnie powiązane jakoś, bo
Meet you there, Luso.
ten dodatek został chyba jakoś niedawno dodany, tak mi się wydaje. To też jest bez radia. Strasznie słabo. Nie, w taką pogodę robić tą misję. No chyba powinniśmy być w ogóle niezauważeni dzięki temu naszemu strojowi i pogodzie. Przynajmniej na to liczę. Zobaczymy zaraz.
Those guerrillas could use some support. Sneaky.
Już wszyscy. Tyle by było. Zasadzki. To jest za łatwe wręcz. Oj, czy ja widzę tutaj skrzynię z bronią? Dokładnie. Przełom wieku. Pistolet maszynowy wygląda jak bizon trochę.
O, wygląda ciekawie. No to tak, mamy wszystko zrobione tak jak chciałem. Czasu jeszcze chwilę mamy. No to jest pięknie wyczyszczone. No. Ile mamy tutaj? Lasagna. No, pff, tak w porządku to wygląda dwadzieścia procent, tutaj dwadzieścia siedem masz, tutaj dwadzieścia procent. Może na tym terenie by zrobić coś? Kradzież zasobów może byśmy zrobili. No jeszcze też chciałbym przetestować, jak to wygląda wszystko, dlatego że ja tego jeszcze nie robiłem. A to jest... O, niebezpieczeństwo pentagramu, to, to, to brzmi bardzo fajnie. Bo tam nad morzem to jeszcze może byłoby tam pływanie, to tam mi się nie chce. dwieście metrów, no bez problemu. No jak w ogóle wyglądają te zadania? To działa tak, że idę, dostaję cynk i mam x czasu na dotarcie do tego miejsca.
Out of oranges. Tomatoes too. Pans and fresh. They were out of everything, really. The usual reason? Confiscated by F N D to feed through Yara.
Na karę nas zebra... Bez... Nie no, naprawdę takie znajdźki to są...
Bueno, pero ¿cuánto dinero te queda?
Retrieval team, be advised. Supply drop seems to have landed on top of a building. Disculpe.
Coño, copy that. We'll get it.
I'm sure those soldados don't need those supplies as bad as I do.
No, kawałek drogi mamy, dlatego źle też skoczyłem. Jest zajebisty problem. Ale konie tutaj są, to zajebiście. Wypatruj żółtego dymu. No, czyli to jest to samo zadanie, co przez przypadek jedno odpaliłem w wyniku aktywności fabularnej.
Let's go, horse. Voy, vamos, vamos! Easy now. Easy.
Mhm. Ciekawie. A jak nie dotrę tam, to co, to oni przejmą ten ładunek? To się nie przekonywać. To dzisiaj jeszcze spróbujemy zrobić to zadanko. I tak to może wrócimy do jakiejś bazy, gdzie nie mam ulepszonych wszystkich tych placówek na trzeci poziom. Czyli chyba w Madrugarze nie mam. I to chyba na tych dwóch nie mam ulepszonych. Bo dostaliśmy sporo surowców. Przez ostatni odcinek robiliśmy naprawdę sporo aktywności, więc wydaje mi się, że raczej Może benzyny trochę zebramy, czegoś droższego. Zobaczymy, ale chciałbym... Chciałbym na pewno protestować, jak to wszystko wygląda. Tak szczerze to te zasadzki były chyba lepsze. Ja też jestem na tym moście. O kurde. Te zasadzki mi... Najbardziej mi się podobało z tych wszystkich aktywności yy, cele wojskowe, czyli bazy F N D. To było tak zajebiste. Chodziło się po cichu, pyk pyk, po ścianach, aimik. Coś pięknego. To jest w sumie chyba taka jedna z nowszych aktywności, bo w przypadku piątki nie pamiętam, że coś takiego było. W New Downie, no niby były tam te operacje specjalne, te takie akcje wypadowe.
You're mine!
O! O kurde, kolejną zasadzkę znaleźliśmy. To też ją dzisiaj zrobimy.
Danny, you've outdone yourself.
Oj, kłopoty. Spróbujemy znowu tak trafić. Nie wiem, coś, coś nie leci. Ostatnio to jednym strzałem pół H P praktycznie zdjąłem, nawet i chyba więcej. Już nie wiem, jak ja mam w to strzelać niby. Żeby dostał pilot. No. Komendante.
Think I lost them.
No te przechwycenia nie są takie najgorsze, tylko najgorsze według mnie jest presja czasu. Żeby tam dotrzeć i tak dalej. Ja tak, przynajmniej popróbowaliśmy wszystkiego tak, jak się dało. Zrobimy dzisiaj jeszcze ostatnią zasadzkę.
I chyba tyle. Ja od przyszłego odcinka co? Wątek fabularny i kończenie gry. Powiem, że to mi pasuje nawet. No zobaczymy, bo jak patrzymy jakieś przejście, to niby została nam mniej więcej godzina gry. Ale nie wiem, czy godzina gry wraz z tym zadaniem raj utracony, czy, czy jak to było robione, bo się okazuje, że jednak to nie jest ostatnie zadanie fabularne. Bo to byłoby za proste i jeszcze jest coś dodatkowego oprócz tego. Ja bym się chętnie przekonał co.
Need some wheels.
Ale no myślałem, że to był, będzie już ostatnie zadanie, dlatego tak odwlekałem to wszystko i robiłem wszystkie aktywności, jakie chciałem.
No one walks in Yara. Here you go, guerrilla.
Thanks a million.
Więc zobaczymy. Ale nie żałuję tak szczerze. Bardzo fajny gear dostaliśmy. Tyle, ile nas zwiedzaliśmy. Mocno podlewelowaliśmy postać. Mocne supremo mamy, fajnego towarzysza. Wyszło lepiej niż myślałem, tak szczerze.
Watch yourself, Danny. There's the officer. Those guerrillas need help.
Mhm. I tyle. Świetnie. Tutaj widzimy jakąś skrzynię u góry. Albo jednak nie u góry. Tutaj coś się świeci. Łoj, aż tak wysoko. A czemu ja niby nie mogę użyć? Ja nie mogę kotwiczki użyć. Hmm. Może od góry dam radę? No nie, no kusi mnie zebrać to.
Może nawet niepotrzebnie to Supremo używałem, no bo jak teraz pójdę na misję fabularną, to byłoby dobrze w tej fabularce tego użyć. Ja mam wrażenie, że gra jest teraz za łatwa przez ten tryb triady. Chociaż w sumie to jest normalne ulepszenie, tak? Które dostaliśmy w ramach exploringu. El Tirano, karabin wyborowy. O, jak świetnie. Zobaczymy. Je, uj, uj, uj. Jakie obrażenia. Proszę cię bardzo. No, wygląda to całkiem przyjemnie. Zaznaczamy to zadanie. Oj, gdyby mi się chciało, to pewnie robiłbym te kradzieże zasobów, tylko że no nie chce mi się, bo one są bardzo schematyczne. Nawet mniej strzelania jest niż bym chciał. Więc wyszło naprawdę bardzo przyjemnie. Cieszę się, że udało się te wszystkie aktywności porobić. Zobaczymy jeszcze, czy w Esperanzie przypadkiem czegoś nowego nie odkryjemy, bo nie pogardziłbym tak szczerze jakąś bazą F N D tak dla sportu do zrobienia. Zostało nam, wydaje mi się, raczej niewiele gry. Więc w przyszłym odcinku najprawdopodobniej zrobimy misję Raj Utracony. Siemka.